Halo, halo, szczęść Boże. Myślę, że jeszcze mnie poznajecie. Jeszcze aż tak nie przytyłem. I jeszcze w miarę nie odszedłem od zmysłów przy tej kwarantannie. Także pozdrawiam Was wszystkie Maryjki z Czerwionki. No, szczególnie te, które jeszcze mam możliwość znać, bo pewnie część nowych osób jest. Jakby był jakiś chłopak, to nie obrażaj się, ale będę gadał jako do dziewczyn, bo zasadniczo są w większości. Hania mnie poprosiła, żebym nagrał dla Was filmik. No, Hani wiadomo się nie odmawia, bo jak się jej odmówi, to się wiąże z różnymi przykrymi konsekwencjami, więc ja też postanowiłem nie odmawiać. Filmik na temat, chyba na temat Wielkiego Czwartku, jak nie mylę. Wielki Czwartek to jutro, pierwszy dzień Triduum Paschalnego, czyli tych takich najważniejszych dni dla nas chrześcijan. A ja tutaj dopowiem, że no, nie wiem w sumie jak jest wycelowana kamera. Ja tak dopowiem, że dlatego najważniejszych dla nas chrześcijan dni, dlatego, że to są najważniejsze dni dla Pana Jezusa. My jako chrześcijanie, jako ludzie wierzący, że na tym polega nasza wiara, żeby z Panem Jezusem budować relacje. Pan Jezus jest osobą. Więc jeśli On bardzo, bardzo ważne rzeczy przeżywa w swoim życiu, to dla nas automatycznie też to jest ważne. A ten dzień też jest taki bardzo ważny z tego względu, że jest dniem ustanowienia i Eucharystii, i ustanowienia kapłaństwa. Myślę, że w tej kolejności, bo można by tak powiedzieć, no po prostu w tej kolejności. Po to ustanowił Pan Jezus kapłaństwo, żeby mogła być sprawowana Eucharystia. On podczas tej ostatniej wieczerzy powiedział, że no to czyńcie na moją pamiątkę. No więc postanowił też mieć takich ludzi, księży, którzy będą właśnie to czynili na jego pamiątkę. Więc no, jest to dla nas święto, gdzie do tego was zachęcam, żeby podziękować tak swoimi słowami Panu Jezusowi za mszę świętą. Wiem, że teraz tak trochę trudniej jest z uczestniczeniem w niej, bardziej przez transmisję, czy no, pewnie czy internetowo, czy w telewizji. I do tego też was zachęcam, żeby tak przez tę transmisję to Triduum przeżywać. Ale też polecam wam to, żeby tak swoimi słowami Panu Jezusowi podziękować za Eucharystię. Pomyśleć też, co mi to daje, że chodzę na mszę świętą. Czy faktycznie coś mi to daje? I co to jest? To jest jedna rzecz. A druga rzecz, no właśnie, kapłaństwo. Hania stwierdziła, tu niech ksiądz coś powie o tym, jak został księdzem. To myślę, że usiądźcie sobie wygodnie, bo teraz będę opowiadał, która jest za 10 ósma dnia, no Wielka Środa jest. No to myślę, że tak do drugiej w nocy się wyrobię. Także siądźcie sobie wygodnie, zróbcie sobie herbatę i posłuchajcie mojej opowieści. Kiedy miałem Roczek. Ja żartuję, aż tak nie będzie. Ale myślę, takie ważne wydarzenia, które sprawiły, że zostałem księdzem, to jest to, że niektórzy z Was będą pamiętać jeszcze poprzednich wikarych. To, że mieliśmy fajnych księży w parafii, naprawdę fajnych, którzy też pokazywali swoim przykładem, że kapłaństwo ich cieszy i że jest dla nich takim szczęściem. Widzę, że mam 9% baterii, więc to aż tak długo nie będzie trwało. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz. Co? Aha, no druga rzecz to jest to, że byłem ministrantem u nas w parafii przez łącznie 13 lat, więc cały czas tak blisko ołtarza. Ja gdzieś jechałem, czy do dziadka, czy gdzieś i miałem normalnie siedzieć na kościele, to czułem, że kurczę, chciałbym bliżej, że jakoś mi tam tak daleko jest. I trzecia rzecz, no to było to, że po prostu moi rodzice, siostry, no są wierzący, że też nauczyli mnie rodzice modlitwy, zaprowadzali mnie do kościoła, więc dla mnie to było takie zupełnie, zupełnie naturalne, że też uczestniczyłem w tej Eucharystii i widziałem, że to, że my jesteśmy na Eucharystii, też jest ważne, ale no jest taka osoba, bez której no Eucharystia się nie odbędzie, to jest ksiądz, który jest w tym momencie takim narzędziem w dłoniach Pana Jezusa, że Pan Jezus wykorzystuje Jego głos, Jego ręce, Jego gesty, to wszystko, co robi, po to, żeby Pan Jezus mógł do nas przyjść podczas Eucharystii. No i chyba jakoś tak w gimnazjum przyszły pierwsze myśli o tym, żeby zobaczyć, że to może jest to, ale tak jeszcze miałem różne, różne wątpliwości. W liceum już w sumie byłem przekonany, że pójdę do seminarium, a później znowu pojawiły się wątpliwości. Ostatecznie coś tam innego zacząłem studiować przez rok, ale poszedłem do tego seminarium, żeby nie tyle zostać księdzem, bo nie wiedziałem jeszcze, czy chcę zostać księdzem, ale właśnie po to, żeby się dowiedzieć. Z taką otwartością na to, że może wyjdę stąd jako ksiądz, a może wyjdę stąd i założę rodzinę, a może nie wiem, wyjdę stąd i nie założę rodziny, ani nie będę księdzem. Więc to bardziej w tę stronę, o to chodzi w seminarium, żeby rozeznawać przez słuchanie Słowa Bożego, czytanie Pisma Świętego, co Pan Bóg mi mówi, zastanawianie się nad tym, rozmowę z Nim, przez też poznawanie siebie. Ale myślę, że takim najważniejszym momentem, jak teraz tak z perspektywy czasu na to patrzę, który doprowadził do tego, że zostałem księdzem, że podjąłem taką odważną decyzję, tak samo jak małżonkowie na przykład muszą, przyszli mąż i żona muszą podjąć decyzję, że chcą być ze sobą do końca życia. Więc tym najważniejszym było to, że w pewnym momencie podczas jednej modlitwy tak bardzo mocno do mnie doszło, dotarło, bardzo mocno też to poczułem, że Pan Bóg mnie mocno kocha. I teraz, skoro Pan Bóg mnie mocno kocha, sobie pomyślałem, jeśli On ma jakiś plan na moje życie, a ma, To będzie najfajniejszy plan. To jest najlepsze w ogóle, jak mogę to życie swoje przeżyć. Więc od tego momentu z taką dużą otwartością, z takim dużym pragnieniem chciałem poznawać, co to jest za plan, czy to jest kapłaństwo. I po tych 5 latach w seminarium, po mnóstwie czasu, po czasie na modlitwę, na zastanawianie się, tak byłem już pewny, że to jest właśnie kapłaństwo. No i wszedłem w to. Najpierw święcenia diakonatu, później przypieczętowanie tego święcenia kapłańskie. Teraz już 11 maja będzie... Ile będzie? Będzie rok równo. Czyli za parę dni mam już 11. miesięcznicę od święceń. I powiem Wam, no fantastycznie. Gdybym miał jeszcze raz dokonać wyboru, to jeszcze raz dokonam dokładnie tego samego wyboru. I staram się właśnie każdego dnia tak, albo przynajmniej raz na parę dni powiedzieć: Panie Boże, czasem jest trudno, ale przede wszystkim jest pięknie w kapłaństwie. Pięknie jest towarzyszyć innym ludziom, pięknie jest móc udzielać rozgrzeszenia w spowiedzi, móc dawać Pana Jezusa, móc w końcu Pana Jezusa trzymać w swoich rękach i być tak bardzo, bardzo blisko Niego, samemu się do Niego zbliżać, innych przybliżać do Pana Jezusa, doświadczać tej miłości Pana Boga. Staram się tak w miarę często Panu Bogu jeszcze raz powtórzyć, że wybieram jeszcze raz kapłaństwo, wybieram jeszcze raz dla Pana Jezusa bezżeństwo, czyli celibat. No i jestem szczęśliwy. Jakbym tak miał powiedzieć, to nigdy bardziej szczęśliwy nie byłem. I o to chodzi w powołaniu, żeby być szczęśliwym, żeby mieć banana na buzi i pokazywać innym w ten sposób, że nic więcej nie potrzebuję. To jest to właśnie, czego potrzebowałem, to jest moja droga i ta droga ma mnie zaprowadzić do nieba. Dla mnie tą drogą do nieba jest właśnie życie kapłańskie. Oczywiście Pan Jezus prowadzi do nieba, ale właśnie tą drogą chce mnie do Niego doprowadzić. Dla Was, no to już musicie same rozeznać. Może dla którejś z Was zakon. Nie wiadomo, może dla Hani. <laughs> Już 100 razy jej to mówiłem i myślę, że tak. No, ale podziękujcie dzisiaj szczególnie Panu Jezusowi i za mszę świętą, za Eucharystię, za Jego obecność w tej Eucharystii i za księży, za naszych proboszczów, aktualnego, poprzedniego, księdza Jacka, księdza Jana, za wszystkich naszych wikarych, tych, których pamiętacie, których nie pamiętacie. Za mnie też możecie podziękować i się za mnie pomodlić. Właśnie z tym dziękowaniem to przede wszystkim o to chodzi, żeby się pomodlić za te wszystkie osoby i pomódlcie się, żeby też kolejni księża byli od nas z parafii, a może też dziewczyny jakieś czy chłopaki, żeby poszli do zakonów.
To ja Was bardzo serdecznie pozdrawiam. Trzymajcie się w tej kwarantannie, nie róbcie głupot, znajdźcie sobie jakieś mądre zajęcia, nie wkurzajcie rodziców, pomagajcie im, pomagajcie sobie nawzajem i też myślcie o tym, co dobrego jest w tym czasie. Nie tylko, że jest trudno, że jest źle, że jest jakoś tam gorzej, ale co dobrego się dzieje i przeżyjcie dobrze święta, bo już niedługo zmartwychwstanie Pana Jezusa. Z Bogiem, trzymajcie się.